Cześć! W dzisiejszym filmie zobaczycie relację z wydarzenia z premiery nowego Olympusa, nowego bezlusterkowca. Jest to piątka, wersja trzecia. I nie czekając, zaczynamy, a ja idę się przebierać na wycieczkę w góry, gdzie będziemy testować ten sprzęt.
Cześć, weszliśmy na ten cudowny, piękny szczyt z tą piękną panoramą świętować dwie rzeczy. Po pierwsze, Olympus dziś obchodzi 100 lat. Wszystkiego najlepszego dla całej firmy i wszystkich użytkowników aparatów, dlatego zabrałem ten analogowy aparat, ale też z drugiego powodu. M5 Mark III. Świetne filmy, 4K, ta sama jakość, która była w M1 Mark II po super upgrade'zie 3.0, ta sama stabilizacja, która jest w M1 Mark II, uszczelnienia, ale w dużo mniejszym korpusie, dużo lżejszym korpusie, możecie go zabrać wszędzie, uwolnijcie się od ciężkiego sprzętu, zabierając taki aparat na każdą waszą podróż.